A dzisiaj upiekłem ciasto piernikowe. Teraz tutaj jeszcze poleję, to znaczy poleję, posmaruję trochę czekoladą. Także zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ewcia, chodź zobacz, czy dobrze robię. Tobie nigdy tak, tobie nigdy tak fajnie nie...
No super, no. A wcześniej ten pokroiłeś w kostkę.
Nie bierz palcami brudnymi.
Ja mam czyste palce.
Nie dotykaj. No. Jak to czyste? Pokaż.
<laughs> Co, będę teraz czyścić?
No. <laughs> No, tu ten już.
Pewnie, że czyste rączki mam. No. No.
Pokroję, położę na talerzyki, wtedy można próbować.
Już jest pokrojone, zobacz, no, no.
No ja wiem, bo kroiłem, ale ten i wtedy można ten. Także daj talerzyk, a jeszcze tutaj posypię.
Poczekaj, ja ci pomogę. Tu, jeszcze tu poleję.
Nie, nie pomagaj teraz. A tam tyle to.
No co? Czy jak już ten to dokładnie.
Tam trochę zostaw mi w ten w garku, bo ja lubię tak to zjeść. Jeszcze sobie to zostawiłem, no.
To, a, tam zostawiłeś, o.
No, także. No i tutaj posypię. Zasypkę taką. Mam tutaj trzy rodzaje, zobaczcie. O. Tak. O, fajnie.
A co to przepis twojej mamy, czy co ten?
Mojej jeszcze babci to przepis był.
A.
Moja mama mnie przekazała od babci. Także Ewunia.
Nie no, bo słyszałam, jak mówiłeś.
A ja teraz tobie przekazuję i ty ode mnie się uczysz.
Tak? No to ja już szykuję talerzyk.
No. To szykuj, zaraz pokroimy. Widzicie, jak jeży bułeczki. Palce lizać będzie Ewa po tym, po czekoladzie.
<laughs> Się wymarzę zaraz.
<laughs> No, cała będzie wymazana.
No.
Może ten dosyć tak tego, nie? Krój, Ewunia. To znaczy ja pokroiłem, tylko Ewunia teraz wyłoży. Zobaczy.
O,
Ale.
bo zawsze pierwsze to źle wychodzi.
No.
To nic. Po pierwsze.
No już ten. Ładnie tak rób, bo ten sąsiadka przyjdzie, to powie, co powie, a kto to tak ten kroił.
Pyszne.
No, także ładnie trzeba Ewunia, ładnie podać, bo zaraz i sąsiadka przyjdzie.
Zaraz przyjdzie jedna, druga.
No i zaraz taka blacha duża upiekłem i zaraz zobaczycie, nie będzie. Jak zobaczycie, jak to szybko zjedzą. No weź jeszcze, Wunia, ten jeszcze tu kawałeczek dla mnie też na talerzyk, bo już nie będę ręką brał.
To dobrze, już wkładam, już. Tak.
No.
No już, już. Tylko,
Dla mnie to taki większy kawałek. Niech będzie. Albo dwa mnie to na razie to starczy.
no bo muszę wyjąć, żeby to ładnie, widzisz, teraz, <laughs>
No. No dobra, szybko wyjmuj.
no muszę zobaczyć, gdzie ten drugi kawałek ucięty.
No.
O, tu.
No. No wyjmuj, wyjmuj, wyjmuj.
No wyjmę, wyjmę. O.
Masz?
Mam, trzymam, o.
No, zobaczcie, ale pycha będzie.
O, ten ładnie.
No, także, ale ładnie wyszła mi ona, nie?
O, proszę.
Tak, no.
Ładnie wyrośnięty pierniczek.
No, wyrośnięta, no.
Ładnie pachnie. Super. Trochę tu czekolada poleciała, to właśnie tak ma być. Super.
No, także pozdrawiamy serdecznie, no i miłego dnia życzymy.
No i życzymy wszystkiego najlepszego.